Zróbmy wędkowanie magnetyczne w miejscu, gdzie widzieliśmy potwory spronky. O mój Boże, co to jest? Czy to prawdziwa krew? Chyba złapałem coś dużego i ciężkiego. Jak to możliwe? To prawdziwy sprunki. Witajcie widzowie i subskrybenci. Nazywam się Sław, a teraz zaczynamy kolejny odcinek łowienia magnesem Yahoo, ale dzisiaj jesteśmy w bardzo specjalnym miejscu z mojego poprzedniego filmu. Możesz skorzystać z tej wskazówki. Aby obejrzeć to, znaleźliśmy kilka rzeczy związanych z eleganckimi potworami i tak zdecydowaliśmy się kontynuować ten serial, aby znaleźć więcej rzeczy. I chłopaki, hej, wygląda na to, że mam uczucie, że coś jest teraz na moim magnesie. Dobrze, zobaczmy, czy coś mamy. O tak, mamy coś, co to jest, co do diabła. Chłopaki, tylko popatrzcie. Wygląda to jak plakat z tego żartobliwego gry wideo. Tak, możecie spojrzeć na ten obrazek i zobaczyć, jak wygląda w grze. To jest twarz pełna grozy i wygląda przerażająco. To oznacza, że jesteśmy na prawdziwym thrillerze. Coś złego się tutaj wydarzyło i coś związanego ze sprunkami. Zdecydowałem kontynuować moje przygody ze sprunkami, ponieważ otrzymałem wiele waszych komentarzy, że chcecie więcej. I chłopaki, jeśli chcecie więcej takiego magnetycznego łowienia, śmiało piszcie swoje komentarze. Teraz zasubskrybuj i naciśnij przycisk dzwonka, aby nie przegapić moich przyszłych filmów, ponieważ zamierzam robić więcej magnetycznego łowienia specjalnie dla was. Chłopaki, złapałem coś ciężkiego. Tak, o, to jest ciężkie. Zobacz, jak mój rulon się napina. Dobrze, więc złapałem coś bardzo ciężkiego, chłopaki, więc jest bardzo trudno to wydostać. O, zobacz, myślę, że to wychodzi z wody. Co to do diabła? Hej, czy to jest kapelusz? O mój Boże, to jest prawdziwa głowa, a ten kapelusz może należeć do czarnego. Najstraszniejsza, najbardziej niebezpieczna osoba kiedykolwiek to kolejny dowód, że potwory spronki były tutaj z jakiegoś powodu, ale jednocześnie wielu moich subskrybentów napisało mi komentarze, że to nie jest prawda, więc jesteśmy tutaj, aby zobaczyć, czy to prawda, czy fałsz. Jeśli potwory Sprunking istnieją w prawdziwym życiu, a to już może coś znaczyć, rzucajmy dalej magnesem, aby dowiedzieć się więcej. Zobaczmy, co jeszcze jest ukryte w miejscu, gdzie widzieliśmy coś związanego ze sprunkami. Właściwie moje och, złapałem coś, och, tak, popatrz na te bąbelki. Mamy coś to szalone, więc teraz musimy być bardzo dokładni, aby zobaczyć, czy możemy zdobyć jakieś rzeczy związane ze sprunkami. Właściwie mój ulubiony sprunk to Oren. Bardzo go kocham. Jaki jest twój ulubiony sprunk? Śmiało napisz w komentarzach.
Ale nadal jestem ciekawy, co się tutaj stało. Pierwszy, dlaczego znaleźliśmy tyle przerażających rzeczy? Dobrze, zobaczmy. O tak, widzimy coś, coś wyłania się z wody. O nie, to jest nóż pokryty krwią. O mój Boże, z tej strony wygląda to jeszcze bardziej przerażająco. Ta walka jest tak przerażająca, że jeden z potworów Sprunky mógł używać tego noża do walki, aby walczyć z innymi sprunkami, albo nie wiem, może masz swoje zdanie. Naszą wspólną misją teraz jest zrozumienie, co dokładnie tu się stało, więc śmiało pisz swoje komentarze, swoje pomysły, jak wyglądała sytuacja związana ze sprunkami. Ale zaraz kontynuujemy. Zamierzamy znaleźć więcej rzeczy związanych z potworami. Dobrze, to kolejny dobry rzut. Czyż nie? Aktualnie nie czuję absolutnie nic. Wygląda na puste, ale nie! Teraz wygląda, jakbyśmy coś mieli. Na pewno coś mamy. Wow, co to jest? Wygląda jak cyfrowy rejestrator, ale zobacz, jest pokryty tym samym kolorem co nóż. Znaleźliśmy wcześniej, myślę, że teraz musimy to trochę wysuszyć i spróbujemy posłuchać, co zostało nagrane na cyfrowym rejestratorze, więc możemy dowiedzieć się, co się tu wydarzyło w poprzednich dniach. Rejestrator jest powiązany z kluczem sprężynowym i jest teraz trochę wysuszony. Spróbujmy go włączyć. O, słyszałeś ten dźwięk? To może oznaczać, że działa. Teraz jestem w głównym menu. O, dlaczego byśmy nie posłuchali ostatniego nagrania? Zagrajmy to. To jest czarne, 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 czarne. To jest jego głowa! Najbardziej niebezpieczna postać z Sparkus! To jest jego głowa! A teraz użyję mojej czarnej magii. Czarna magia? On zamierza użyć czarnej magii. Chcę przemienić wszystkich. O nie, o nie! To takie przerażające. To jest magnetofon, cyfrowy rejestrator, który był używany przez Blacka. Powiedział nam, że używa swojej czarnej magii do zrobienia czegoś naprawdę złego. Zobaczmy, co jeszcze jest ukryte pod wodą, ponieważ słyszeliśmy, że tam wydarzyło się wiele rzeczy. Więc teraz zaczynam się trochę bać, ale nadal wykonuję magnifikację dla moich subskrybentów. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zostaw swojego lajka. Wow, zobaczcie te bąbelki. O, to dziwne. Pierwszy mam przeczucie, że coś zdobyłem, ok? Zrób to, bo ja jestem pewien, że mamy coś interesującego. Hej, patrz, tam jest plastikowa torba czy coś, czy nie. Wow, coś białego.
Co do diabła? O mój Boże, to wygląda jak łapa, jak ręka spanky. Spójrz na tę czerwoną plamę. To może oznaczać, że to coś zostało odcięte. Czyja to mogła być ręka? Ale dlaczego jest magnetyczna? Bo ma metalowe, naostrzone pazury. To może oznaczać, że to coś należy do jednej z postaci sprunky, bardzo agresywnej i bardzo niebezpiecznej. I myślę, że wygląda na to tak, bo jest białe lub szare i to jest jedna z najbardziej niebezpiecznych postaci w ogóle. Sprunkies, i jeśli znasz jej imię, śmiało je zapisz w komentarzach, jeśli jesteś na tyle bystry, bo ja zapomniałem. Przepraszam za to, ale nadal rzucajmy 1, 2, 3, zaczynamy. To był ładny rzut, ale teraz moja twarz jest całkowicie pokryta brudem z wody i piasku. Ale nadal spróbujmy wydobyć więcej rzeczy z wody. Zobaczmy. Co możemy zdobyć? O rety! Hej, patrz, tam jest coś, co wychodzi z magnesem, co do diabła. Pomarańczowe słuchawki. Pamiętasz, mówiłem ci coś o Sprunki, o imieniu Oren. Popatrz na jego zdjęcie, zawsze nosi słuchawki. A tak naprawdę w moich poprzednich filmach naprawdę widziałem Orena w prawdziwym życiu. Możesz skorzystać z tej wskazówki, aby zobaczyć, jak zainstalowałem kamery szpiegowskie i znalazłem Orena w prawdziwym życiu. To było trochę przerażające i szalone, ale teraz z jakiegoś powodu mamy jego telefony. I tak, to jest to pomarańczowy dźwięk, to takie szalone. O mój Boże, rzucajmy dalej, aby dowiedzieć się więcej, więc nie mamy czasu czekać. Rzućmy magnesem w miejsce, gdzie myślę, że na pewno było dużo potworów sprunki w prawdziwym życiu, a my jesteśmy tutaj, aby zobaczyć, czy to prawda, czy fałsz. Ale patrzcie, chłopaki, teraz mam wrażenie, że coś złapałem. Patrz, moja lina jest napięta. To oznacza, że mam coś na moim magnesie. Zobaczmy, co to jest. Dobrze, to wychodzi. O rety, co to chłopaki? O, patrzcie, to jest machetę, jest takie duże i magnetyczne. Patrzcie na ten wzór. Jest całe we krwi. Wszystkie te krwawe plamy pokrywają ten dziwny i dziki nóż. Wygląda to tak dziwacznie. To kolorowanie sprawia również, że jest czarne, więc może ten drutowy nóż jest związany z czernią. Może czarny używa tego miecza do cięcia innych sprunków, a może niektóre z miłych sprunków, takich jak Gerbil czy ktoś inny, używa tego machetę do walki przeciwko czarnemu. Nie wiem, odłóżmy to na bok do innych znalezisk, które znaleźliśmy dzisiaj.
Wszystko to będzie tu leżeć, więc rzucajmy dalej. Jak zauważyłeś, rzucałem w jedno konkretne miejsce, aby zdobyć więcej rzeczy związanych z tym wszystkim. Bądźmy bardzo ostrożni i precyzyjni. Tak więc tak, chłopaki, to na pewno coś jest na moim magnesie. A co to jest? O rety! To wygląda jak macka, czy coś w tym stylu. Całe czarne pokrycie to takie dziwne, a ja wiem, co to jest. Ta macka jest używana przez Blacka, kiedy korzysta ze swoich supermoców, ma wiele macek wszędzie na swoim plecach i może używać ich jako broni, tak jak to, może tak. Ktoś użył tego maczety, o którym rozmawialiśmy wcześniej, aby odciąć tę rzecz, ponieważ tak naprawdę jest bardzo niebezpieczna. To jest naprawdę dziwna rzecz. I tak się tego boję, wygląda tak dziwnie, wygląda na takie czarne i ciemne, więc się tego boję. Ale mam wewnętrzne przeczucie, że to nie jest koniec. Myślę, że możemy zdobyć więcej dowodów, możemy zdobyć więcej wskazówek z tych wód, aby udowodnić, że sprunkies istnieją w prawdziwym życiu. Więc zróbmy to, zdobądźmy więcej mandatów z tych czarnych wód. Okej, wow, złapałem coś dużego. Chłopaki, to jest bardzo trudne, to jest bardzo ciężkie. Co to może oznaczać? Będę tak dokładny, jak tylko mogę, żeby tego nie stracić, żeby pokazać to duże i ciężkie znalezisko wam, więc zobaczmy, czy to ma coś wspólnego ze sprunkies, czy nie. Hej. Co to za bąbelki? O mój Boże, co to jest? Chłopaki, co to jest? O mój Boże, wygląda to tak przerażająco. O, to wychodzi. O mój Boże, o mój Boże, nie. Wysunęło się, o mój Boże, o mój Boże, wow, o mój Boże. To jest głowa czerwonego spronky w jego przerażającym obliczu, więc jedna połowa to głowa spronky, a druga część to czaszka. Wygląda to tak dziko, oryginalne zdjęcie tego stworzenia. Wygląda to tak. O mój Boże, jeśli znasz nazwę tego spronky, śmiało zapisz ją, o mój Boże, ale to jest 100% dowodu, 100% dowodów, że sprunkies były tutaj, mamy wiele innych wskazówek, że tutaj była prawdziwa walka sprunkies, więc tak, to jest łapa jednego z szarych sprunkies. To jest czarny macek i czarna głowa. Może wszystko zaczęło się od tego przerażającego obrazu. I mamy wiele broni, które sprunkies używały do walki ze sobą.
Może nawet ten miecz został użyty do odcięcia tej sprunky głowy. Ale ta rzecz wygląda super dziko i super przerażająco. Chłopaki, zdobyliśmy dużo rzeczy i tak naprawdę to nie są nasze pierwsze znaleziska związane ze sprunkami. Mamy całą playlistę. Możesz skorzystać z tej wskazówki, aby obejrzeć moje poprzednie filmy o sprunkach, a ja docenię twoje wsparcie. Ale chłopaki, mam tylko jedną opcję, aby zrozumieć, co się dzieje. W tych czarnych wodach musimy użyć stroju do nurkowania i zejść pod wodę. Więc chłopaki, jeśli uda nam się zdobyć 20 tysięcy polubień pod tym filmem, zrobimy to, więc śmiało subskrybujcie i naciskajcie przycisk dzwonka, aby nie przegapić tych epickich filmów w przyszłości. Nie zapomnij zostawić swojego polubienia już teraz i napisz tyle komentarzy, ile chcesz. Powiedz mi, co chciałbyś zobaczyć w moich przyszłych filmach. Tak czy inaczej, to wystarczy na dziś. Nazywam się SLAV, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w przygodach SLAV. Do widzenia!